Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak odróżnić taką przejściówkę z Lightning na słuchawki, czyli na wejście jack. Jak ją odróżnić, że to jest oryginał. Pierwsza sprawa, żeby odróżnić taką końcówkę, patrzymy na te piny, które są tu. W nieoryginalnych końcówkach, w chińskich podróbkach, te piny tutaj, co mamy, po prostu jak się zrobi palcem tak, to je czuć. W oryginalnych końcówkach one są wtłaczane, tak jakby wbijane w metal, widzicie? O, proszę zobaczyć. O, widzicie? O, one są po prostu wtłaczane tak jakby, te piny do środka. Drugi element, który zabezpieczenie ma właśnie ten kabel oryginalny, to jest znowu wtłaczane napisy w kabel, które są tutaj. Są napisane tak jakby wziąć suwmiarkę czy poziomicę, to są napisane w jednej linii. Proszę zobaczyć. I na odwrocie tak samo. Designed by Apple California. I trzecia sprawa, którą też można poznać, że kabel jest oryginalny albo podróbką, jest to po prostu ten element tu, no albo z tej strony, albo z tej. Nie ma luki. Nie patrzymy na dole, tylko patrzymy u góry. Widzicie? Nie ma luki. Jest to tak jakby cały element kabla. Druga sprawa, jakość materiału, która jest wykonana tutaj. Po prostu ten materiał jest śliski, nie jest chropowaty. No, więc w tym poradniku wszystko na temat kabla, przejściówki tak zwanej, bo Allegro jest zalewany przez właśnie podróbki kabla, kosztują 40 zł, 50. No, a później przychodzi, ludzie wsadzają, chcą sobie posłuchać muzyki, działa 2 dni. Tylko że są szumy, są czaski, bo nie chodzi tak, jak ma chodzić. Jeśli macie odnośnie pytań kabla, przejściówek, jeśli chodzi o iPhony, pisać, na pewno odpiszę. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym filmiku. Dzięki za suba, łapkę. Trzymajcie się i hej.